Witamy Państwa serdecznie z pola pod Tczewem. Odmiana L G Baracuda, najlepsza kiłoodporna odmiana, wierzę w nią, drugi raz ją uprawiam, praktycznie też świetna odmiana. Wraz z Michałem Jędrzejewskim chcemy zachęcić Państwa do skorzystania z naszej oferty, która rusza piątego maja, jeżeli chodzi o odżywianie roślin hybrydowe, gdzie wykorzystujemy nasze produkty biologiczne, takie jak Revital, FosfoPower, AzotoPower, stosowane na tym polu od lat, plus nawozy konwencjonalne, zależnie od zasobności gleby, na przykład Puraloop, który świetnie zabezpiecza nam fosfor, tak?
Dzień dobry. A jest to nie, niebywała nowość w portfolio firmy PROCAM w tym roku.
Potaż Plus uzupełniający nam siarkę i potas, świetny nawóz doskonały jakościowo, czy też P K dwadzieścia dwadzieścia dziewięć, czy też inne nawozy z naszej oferty.
dwadzieścia dziewięć.
Szanowni Państwo, z naszych analiz zeszłorocznych wynika, przeprowadzonych w ponad stu gospodarstwach w Polsce, że nawożenie, całe odżywianie roślin w technologii uprawy zbóż i rzepaku to ponad czterdzieści pięć procent. Więc gdzie powinniśmy szukać efektywności, nie efektowności, efektywności? Na czym ona będzie polegała?
No właśnie, zmierzamy do tych kosztów związanych właśnie z nawożeniem. Szanowni Państwo, czterdzieści do czterdziestu pięciu procent całościowych kosztów. Mamy ku temu możliwości, żeby jak najlepiej optymalizować ten proces, ponieważ to, jak zaczniemy to nawożenie jesienne, będzie w dużym stopniu budowało ten fundament dobrego plonowania wiosną. Co poza tym, mamy tak samo narzędzia, które pracują nam z samego kosmosu, które pozwalają nam podejmować śmiałe decyzje, lepsze decyzje właśnie w oparciu o informacje, które jesteśmy w stanie przetworzyć.
Trafne, efektowne, uzasadnione ekonomicznie. Proszę Państwa, to jest PROCAM Sky, ale o te informacje, jak również świetne promocje, które przygotowywaliśmy, równolegle idzie nasza promocja rzepaków. Mówiłem o L G Baracudzie, tutaj jak mówię, ale też Auckland, Absolut, Batis i parę innych naszych nowości. Pytajcie naszego agronomu, ponieważ te dwie promocje idą dwutorowo. Ale jeżeli zakupicie na odpowiednie powierzchnie rzepak i ofensywę ścierniskową w połączeniu z nawozami mineralnymi, czyli nasze, naszą hybrydową technologię, dostaniecie świetne nagrody, świetne rabaty. Pytajcie o to naszych agronomów. Akcja od piątego maja już trwa.
Już teraz dołącz do nas na drodze do sukcesu.